Gdybym kiedykolwiek, co już mi się raczej nie zdarzy, bo nie dysponuję już takim czasem jak kiedyś, gdybym miał powtórzyć to ćwiczenie, to czy jest jakaś opcja ulepszenia go w taki oto sposób, żeby utrwalić tą myśl, że trzeba pomyśleć o drugiej stronie, jeśli chcę ją do czegoś przekonać.
Ależ oczywiście, bardzo dużo, zaczynając od przestrzeni osobistej. Znaczy, ja bym tak polecał, <laughs> zaraz wyjaśnię po co i dlaczego, ażeby takie ćwiczenie robić z własnymi dziećmi. I to zaczynając od wieku 4-5 lat.
Mhm.
Ponieważ to jest okazja do ugłośnienia różnych aspektów psychologicznych postaw wobec, przede wszystkim wobec siebie, potem wobec czekolady, <laughs> jako zdrowej lub mniej zdrowej potrawy. A po trzecie, to jest świetny sposób na łapanie dialogu zabawowego.
Mhm.
W związku z tym przestrzeń rodzinna jak najbardziej polecana jest do takiej właśnie dyskusji. Jak Państwo słyszeliście, można półtorej godziny. No z dzieciakiem może za dużo, ale niech to będzie 10 minut. Niech on się wypowie. Często rodzice mają taki problem, że nie potrafią rozpoznać, co dziecko myśli o sobie, natomiast obserwują czasami skrajne reakcje. Albo się zamyka, albo się obraża, albo krzyczy. Natomiast nie ma okazji do tego w tym tak zwanym wychowaniu, czyli wpływaniu na nasze dziecko, ażeby z nim rozmawiać. I preteksty są tutaj bardzo dobrym narzędziem nawiązywania kontaktu.
Mhm.
Tak jak w tym szkoleniu, to było narzędzie nawiązywania kontaktu, ale jednocześnie zorientowane na rozpoznanie własnych postaw i mechanizmów, które rządzą naszym zachowaniem, również i w takich sprawach podstawowych jak produkt, ale także w sprawach o wiele szerszych, jak na przykład mediacje jako forma współpracy, rozwiązywania konfliktów itd., itd.
Mhm.
Także zastosowań jest tutaj sporo.
Mhm. Mhm. No w każdym razie,
No nie, przepraszam, że nie proponowałbym tego ćwiczenia do przepracowywania z żoną albo z mężem, chociaż czasami to się dzieje, ponieważ może to być zarzewie, jeśli tli się jakiś konflikt, to może być zarzewie do wybuchu tego konfliktu.
więc zostańmy przy szkoleniach w takim razie. Tak. Ja kiedyś intensywnie pracowałem jako negocjator. No i podjąłem się tej pracy i doszedłem do wniosku, że jeśli usłyszę pewne sekwencje z drugiej strony, to będzie oznaczało, że się nie pomyliłem i jedynym sposobem niestety, mimo że mam naturę mediacyjną, będzie odejście od stołu po to, żeby zmienić sposób myślenia drugiej strony. I ku przerażeniu klientów niestety spowodowałem to, że żeśmy od tego stołu odeszli.
Skończyło się szczęśliwie, oczywiście były różne koleje i różne momenty jeszcze się nam tam zdarzały, ale ja sobie wyobraziłem, co on myśli. Bez tego po prostu nie miałem szans i zwykle jak podejmuję się jakieś pracy, to się zastanawiam, kim on jest, co on myśli, co go może przekonać, co go może nie przekonać. To oczywiście jest nie jakaś magiczna czynność, tylko w oparciu o pewne informacje, które są do zdobycia, można sobie pewne informacje wypracować. Można oczywiście dojść do błędnych wniosków.